Kolejny odcinek programu Moim Zdaniem. Dziś gościem jest Rafał Kędzior, stacja Orange Sport. Witam.
Witam, cześć.
Rafał, na początek dzisiejszej dyskusji ostatni mecz pod lupę bierzemy, Gieksy. Przegrana w Łęcznej, Kazimierz Moskal na ławce trenerskiej. Nie do końca pomógł, jeżeli piłkarze nie chcą grać tego, czego powinni.
Nie mogliście mnie zaprosić po jakimś wygranym meczu? Nie, to oczywiście żartuję. Trener, no cóż, debiut trenera nieudany. Trener o tym sam powiedział na pomeczowej konferencji prasowej, ale zwróćmy uwagę na jedno, ile może trener zrobić w ciągu tygodnia. Jeżeli chcemy mówić o efekcie nowej miotły, to myślę, że ten efekt był w meczu z Miedzią Legnica. Był nowy, stary trener Tomasz Owczarek, ale, ale, ale widać było u niego wielką energię i myślę, że jeżeli taki efekt nowej miotły, na tego oczekiwaliśmy, to raczej był ten jeden mecz. Trener Moskal potrzebuje czasu, no to chyba tutaj Ameryki nie odkryjemy, jak coś takiego powiemy. Trener Adam Nawałka, tak mile wspominany w Katowicach, też nie miał tego startu tutaj przy Bukowej wcale dobrego. Nie chcę już tutaj krakać, ale miał jeszcze potem kilka następnych meczów też słabszych. Trener Moskal ma tą przewagę teraz, że ma dwa tygodnie do dyspozycji, może się skupić na analizie, na treningu, na wprowadzaniu tych swoich nowości do, do, do treningów. Ale chciałbym zauważyć jedno, jeśli chodzi o mecz w Łęcznej. Wszyscy powiedzą wynik zero trzy, nie liczy się styl, co pokazał choćby mecz z Miedzią Legnica, o tym mówił Wołek w przerwie meczu, że możemy grać słabo, jak wygramy, to i tak będzie ok. No i tak było, ale w Legnicy były takie symptomy już innej gry. Ja nie chcę mówić to, co też mówi często trener Moskal, nie chcę mówić, że wszystko to, co robił trener Górak, było złe. Oddajemy szacunek za te dwa lata spędzone w Katowicach. Natomiast ja widziałem już jakieś inne sposoby, inny sposób gry G K S-u do tej czerwonej kartki kontrowersyjnej. Myślę, że będziesz jeszcze o to pytał, ale to do tego może za moment wrócimy.
No właśnie chciałem. Tak, tak.
Był taki moment, że G K S naprawdę dominował. No nie pamiętamy takiego meczu, że G K S grał swoją piłkę, narzucał swój styl, dochodził do sytuacji, co ważne, bo e, poprzeczka Pitrego, sytuacja Wróbla. Było tak, że, że Łęcznianie mieli problem, a to przecież zespół klasowy z porównywalną kadrą do G K S-u, kto wie, czy nie lepszą personalnie, jeśli chodzi o, o zespół trenera Jurija Szatałowa. Rzut karny.
No właśnie. Dokładnie, mecz mógł inaczej wyglądać, tak jak mówisz o tej, po, po, po tej poprzeczce, gdyby tam Pitremu weszło. No i tak naprawdę później rzut karny kontrowersyjny, ty miałeś pewnie dostęp do wielu powtórek z różnych kamer i jaka jest twoja opinia?
Do tych samych, co wszyscy widzowie Orange Sport, ale powiem Ci szczerze tak. Pierwsza moja reakcja, no jaka czerwona kartka, w ogóle nie ma, nie ma o czym mówić. Było oczywiście wyjście Budziłka, który lubi grać wysoko, to jest myślę, że też jeden z jego atutów. Kibice troszkę e, mówią o tym, że, że może za, za często wychodzi, ale To jest tak, że dokładnie jest tym ostatnim obrońcą, jeżeli zespół wychodzi wysoko, no to musi bramkarz grać tak wysoko, no i to jest konsekwencja właśnie w takich sytuacjach.
Wiele razy uratował.
Ale odnośnie tej całej sytuacji, komentujący ten mecz Leszek Bartnicki, mój redakcyjny kolega, wiedział, co mówi, mówiąc, że żółta kartka, rzut wolny pośredni. Leszek, może Państwo nie wszyscy wiedzą, on był sędzią. Nie sędziował Ekstraklasy ani pierwszej ligi, ale na tym szczeblu centralnym troszkę sędziował i, i doskonale się orientuje w przepisach, chyba najlepiej z nas, z nas wszystkich. Nie wszyscy piłkarze znają dobrze przepisy, nie wszyscy komentatorzy też, to fakt. Natomiast no tutaj wydaje mi się, że kilka czynników miało wpływ na to, że powinna być żółta kartka. Po pierwsze, nie było kontaktu. Jeżeli był rzut wolny pośredni, to sędzia zagwizdał po prostu taką sytuację, że było niebezpieczne zagranie, tak? Było to, wyglądało to może niebezpiecznie w pewnym momencie, no ale jeżeli rzut wolny pośredni i to żółta kartka, to też nie była sytuacja stuprocentowa. Zwróćmy uwagę, ta piłka gdzieś szła do boku, nie, nie szła do, do środka.
Do boku, tak.
Zresztą tam był jeszcze i Jurkowski, i Kamiński, także, także też ta asekuracja jakaś była. Dla mnie żółta kartka, no ale tutaj tak naprawdę odwołania wiele nie zmienią. Musi odpocząć Łukasz. Zobaczymy, jak Rafał się spisze w bramce w tych najbliższych spotkaniach.
No właśnie w tej sytuacji jeszcze tam Łukasz pokazywał, że, że zawodnik Łęcznej wchodził nakładką. Tutaj gdzieś próbował się tłumaczyć, że to było z, ze strony zawodnika Łęcznej niebezpieczne zagrane, zagranie.
To znaczy, to jest walka w takiej sytuacji, pewnie się nie kalkuluje. Potem Szałachowski mówił, że bał się, widząc wychodzącego bramkarza, że temu urwie nogę. No na pewno było w tym trochę przesady, no bo to przecież piłka nożna, tutaj nie ma, nie ma, nie ma odpuszczania. Tutaj nie sądzę, żeby jakaś wielka krzywda stała się też Szałachowskiemu przy tym wyjściu. Fakt jest taki, że od tego momentu, nie powiem, że gra się posypała, ale na pewno jakiś plan, który nakreślił trener Moskal, wziął w łeb i tutaj trzeba było już dokonać zmiany jednego zawodnika z pola. No i cóż, no i potem już kolejne bramki konsekwencją tego, że gramy w dziesiątkę, a do końca tej pierwszej połowy tak naprawdę, to jak ktoś włączył mecz i, i oglądał, jak to się układało na boisku, to nie powie, że, że Gieksa grała w dziesiątkę, bo wyglądało to tak naprawdę, jakby grał równy z równym. Jeszcze ci powiem, niektórzy mówią tak, że, że jasne, Łęczna szybko zdobyła bramkę i G K S i nie musiała atakować i G K S mógł sobie grać. To nie do końca tak. Zobaczmy, ta Łęczna e, faktycznie strzeliła gola bardzo szybko, za szybko i tutaj o tych błędach w obronie to już nawet nie chcę mówić w kryciu, ale, ale to też nie jest tak. Trener Szatałów to nie jest taki trener, który od razu mówi, panowie, strzeliliśmy jeden zero, wystarczy i bronimy. Nie, nie. Jak wściekał się trener Szatałów, to, to mogliście zobaczyć, że on chciał dążyć do kolejnych bramek, ale to Gieksa dyktowała warunki, także promyczek nadziei, trudno mówić o promyczku nadziei przy zero trzy, no ale, ale promyczek nadziei widzę.
No mówisz o tym kryciu i właśnie o tym promyczku nadziei, może nie do końca, bo popatrzmy, dwa ostatnie mecze wyjazdowe, Łęczna zero trzy, Bełchatów zero pięć, to jest osiem bramek w dwóch spotkaniach, więc gdzieś chyba ten problem w defensywie i przy tej łatwości strat bramek.
To jest straszne.
No.
Dostać w dwóch meczach tyle bramek, w meczach wyjazdowych, nie, nie strzelając żadnego gola. No, no, wygląda to na, na papierze fatalnie.
No tutaj duża praca przed właśnie trenerem Moskalem, jak tą defensywę poukładać. Jak pytałem ludzi, jak przychodził trener Moskal, co tu trzeba zmienić, czy to dobry wybór i tak dalej, i tak dalej, to wszyscy mówili, że trener to jedna rzecz, a, a poprawa gry w defensywie zwłaszcza, w defensywie, w ofensywie też nie jest <laughs> aż tak bardzo kolorowo. No poprawić grę po prostu trzeba, no, co tu dużo mówić, ale, ale, ale nie mogą się zdarzać takie błędy w defensywie. Brakowało Adriana Napierały, ale też niektórzy zauważyli, że, że Adrian jakby też notuje pewną zniżkę formy. Dla mnie zagadką jest to, jak, jak grają boczni obrońcy teraz. To jest Gieksa w ostatnich sezonach zawsze się chwaliła, tak? Wyszedł Alan Czerwiński, super. Wyszedł za chwilę Sadza, super. A teraz no to, to jest zastanawiające.
Przede wszystkim ci dwaj piłkarze mają zniżkę formy.
To jest właśnie zastanawiające, że po takim boomie może przyzwyczaili kibiców też do gry na wyższym poziomie i teraz jak, jak, jak jest troszkę gorzej, no to, no to wszyscy też to widzą, że, że, że te boki nie funkcjonują tak. Ale y, inna sprawa, no my nie znamy założeń taktycznych trenera. Ja powiem Ci, wczoraj byłem na spotkaniu G K S-u Bełchatów z Miedzią Legnica. Rozmawiałem anonimowo z piłkarzami z Legnicy, którzy mówili, no u nas jest taka sytuacja, że trener wystawia obrońców i z-, zakazuje im włączania się do akcji of-, y, ofensywnych. Jeżeli takie są założenia trenera, no to potem kibic mówi, patrz, ten Woźniczka, czy z drugiej strony Bartczak, oni fajnie w defensywie, ale w ogóle do przodu nie wychodzą. No co, mają miejsce, nie idą. Takie są założenia taktyczne, my tego nie wiemy. My nie wiemy, co trener mówi na odprawie, także no, możemy tylko jako, jako kibice, czy też komentatorzy przyglądać się temu, co jest na boisku, ale nie znamy tych wszystkich niuansów, e, zależności, które, które są w szatni.
Wspomniałeś o Miedzi Legnica, troszkę teraz ogólnie o pierwszej lidze. Miedź Legnica i Termalica Bruk-Bet Nieciecza to na razie dwie takie pozycje, które najbardziej rozczarowują w tabeli.
No właśnie, Miedź Legnica. W Gieksie zawsze się grało awans, tak? Zawsze się grało najwyższe cele. Nie dziwię się, że kibice są rozczarowani po tym początku, mają prawo, jasne, ale tutaj też nikt tak, wszyscy uciekali od tego głośnego mówienia, że już teraz jest ten moment, że trzeba koniecznie awansować do Ekstraklasy. Zobaczcie w Legnicy. Właściciel klubu, pan Andrzej Dadeło, powiedział jasno, my teraz w tym sezonie walczymy o awans do Ekstraklasy. Mnie nie interesuje inne miejsce niż pierwsze albo drugie. No i co? Są na ostatnim miejscu w tabeli. Na ostatnim miejscu też mają zawodników y, doświadczonych, ogranych. E, Zakrzewski, Grzegorzewski, Madejski, Łobodziński, który jest takim motorem napędowym tego zespołu, e, te, jest motorem napędowym tego zespołu, to też piłkarze niezwykle doświadczeni, a punktów nie ma. No i tu jest problem, tak? Kto wie, co będzie z trenerem Ulatowskim. Ja nie chcę krakać, nie chcę tutaj mówić, bo, bo prezes klubu, właściciel klubu to człowiek niezwykle spokojny. No ale to już trzeba bić na alarm, jeżeli zespół, który miał walczyć o awans, tylko o awans, jest ostatni w tabeli.
Jeżeli chodzi o pierwsze dwie drużyny, na razie nie przegrały Bełchatów i Dolcan. Czy dla tych drużyn, które niżej są w tabeli, to już nie jest za późno?
Nie, nie, spokojnie, spokojnie.
Bełchatów i Dolcan odskakują.
W maju będziemy mówić. Pamiętasz poprzedni sezon, Flota Świnoujście po pierwszym, po pierwszej rundzie zdecydowanym liderem. Ja sam muszę przyznać, że jak mnie ktoś pytał zimą, kto awansuje, to mówiłem Flota z taką przewagą.
Z taką grą, e, oczywiście nie było tego stylu, bo nie można wygrać całej ligi tylko dobrymi wrzutami z autu i dośrodkowaniami gdzieś tam po rzutach rożnych. Z tymi fragmentami się awansu nie zrobi, to jest pewne. Natomiast spokojnie, jeszcze tych meczów jest dużo, ale styl gry i jakość w ekipie Bełchatowa naprawdę robi wrażenie. Tak jak Ci mówię, wczoraj byłem w Bełchatowie, widziałem te małe gierki braci Maków, Wacławczyka, jest przecież Zawala, jest Baran, tam jest naprawdę szalenie doświadczony zespół z dobrym też bramkarzem Arkadiuszem, Arkadiuszem Malarzem. To, że Gieksa przegrała w Bełchatowie, to nie problem, problem to, że aż tak wysoko, zero do pięciu, bo to ma wpływ na psychikę na pewno. Natomiast Bełchatów to jest murowany faworyt do awansu i naprawdę fajnie grają. No. Miło się patrzy na ten zespół. Drugi, drugi zespół Dolcan Ząbki, no to tutaj ogromna praca trenera Podolińskiego, który ma czas, który, który jest takim fajnym przykładem trenera, który jest otwarty na te nowinki, który próbuje grać trójką w obronie, to też jest pewnego rodzaju nowum, tak? A jak na razie zdaje to egzamin, chociaż wielu zawodników odchodzi, tak? E, ci zawodnicy, którzy, którzy gdzieś tam wybili się w Dolcanie, teraz zespół opuścili, a na jakości aż tak, na jakości, na, na, na zdobyczy punktowej to tak naprawdę e, wiele nie wpłynęło.
Tak naprawdę trenera Podolińskiego można szybko bardzo ocenić. Świetna wiosna i teraz świetny start, także widać, że cały czas robi postępy tą drużyną. Wracając teraz jednak na Bukową, trener Moskal ma czternaście dni do następnego spotkania i później trzy, trzy ciężkie spotkania. Ja rozmawiałem z trenerem Moskalem, pytałem właśnie go o to, czy to może być takie, taki moment najważniejszy teraz, ten początek, ten początek i te trzy spotkania przy Bukowie, żeby zdobyć tutaj komplet punktów, bo tego, tego, tego wszyscy oczekują. To może być ciężkie zadanie, patrząc na to, że to nie do końca może yy, trener może coś tutaj ustawić, może poprzestawić taktycznie, ale jak zawodnicy nie wrócą do tej formy optymalnej, to będzie naprawdę ciężko.
No dokładnie tak jak powiedziałeś, wiesz, ja tak sobie <laughs> pomyślałem, że dzisiaj pierwszego września uczniowie wracają do szkół i tak zawsze jak jest nowy nauczyciel, to te dwa tygodnie, czy jak się zaczyna rok szkolny, taki w miarę luz, nie? Poznajemy się, <laughs> e, wiemy jakie podręczniki, przyszedł trener Bar i trener Moskal, e, dali te zadania zawodnikom i zaczynamy kartkówki, klasówki i egzaminy tymi trzema meczami, nie? Bo to była taka, to była taka próba, może e, wiadomo, że szkoda, że bez punktów w Łęcznej, no ale to będą, to będzie taki papierek lakmusowy teraz na co tak naprawdę Gieksa wstać w tym sezonie. Te trzy spotkania u siebie, taki mały maraton dla kibiców, ale ja słyszałem, że mają być jakieś tam promocje, dział marketingu przygotowuje, także Blaszok i, i Trybuna Główna powinny się zapełnić na te trzy spotkania. Arka, Rybnik, Dolcan Ząbki dobrze grający, to może nazwa nie jest taka dla kibiców aż tutaj istotna, ale fajnie zobaczyć też dobrze, dobrze grający zespół przy Bukowej. No i właśnie, to będzie taki egzamin, to będzie taka szansa na sprawdzenie, na co tak naprawdę stać ten zespół i wtedy będziemy mogli już troszkę powiedzieć, że jest to zespół Moskala, tak? Bo nie tylko to ustawienie, które wyjdzie na boisku, ale też pewna forma przygotowań, schematy, piłkarze już troszkę poznali, już wiedzą, czego oczekiwać po trenerze, ale też warto wykorzystać te dwa tygodnie. Ta marka G K S Katowice cały czas jest silna, ja Ci powiem, że Byłem na meczu Śląska Wrocław z Klub Brugge i rzecznik klubu z Wrocławia Michał Mazur wiedział oczywiście, że jestem z Katowic, tam rozmawialiśmy na różne tematy i mówi: słuchaj, tutaj trener Lewy szuka jakiegoś sparring partnera, bo nie gra Ekstraklasa, a wy też nie gracie, wy, przepraszam, a G K S też nie gra. No widzisz, trzeba być obiektywnym, a ja cały czas, cały czas my, wy.
Tak, tak. <laughs> Tak, tak.
Taka sytuacja.
No w końcu tutaj skąd, stąd jesteś.
<laughs> No tak, no i słuchaj, no i, i mówi Michał Mazur, tutaj czy mogę, czy może trener Lewy gdzieś tam się skontaktować z wami, żeby zagrać sparring. No i faktycznie w sobotę mamy sparring we Wrocławiu. Gieksa zagra z zespołem, który przed chwilą walczył w europejskich pucharach. To też może być fajne, fajne doświadczenie dla, dla trenera, dla, dla samych zawodników. No i już myślę, że, że to może zaowocuje już w tych najbliższych spotkaniach, no bo ty mówisz komplet punktów, czekaj, Arka trzy, Rybnik trzy, Dolcan trzy.
Dolcan.
No okej, no nie jest to ambitny plan, to jest jak to kiedyś Sebastian Mila.
Trener Moskal ambitnym trenerem.
No o to chodzi, tak, no dziewięć punktów, okej, no byłoby, byłoby super, byłoby, znowu by wszystko wróciło na właściwe tory, nie będzie to oczywiście łatwe. Jedno jest pewne, na, mecz, na meczu z Rybnikiem będą bramki, bo też byłeś na ostatnim meczu Energetyka R O W Rybnik, wiesz, że trener Wieczorek lubi grać do przodu. Czasami to, tak jak ostatnio, no to wygląda tak, że z przodu jest okej, ale z tyłu jest, jest też sporo błędów i tych bramek pada, więc może być naprawdę...
Trochę takie kelnerowanie tam z tyłu jest.
Może być może tragiczny mecz dla trenerów, którzy będą się denerwowali na te błędy w ustawieniach czy błędy taktyczne zawodników, ale może być super mecz dla kibiców, bo, bo może być dużo bramek. Oby tak było właśnie.
Dobrze, dziękuję Ci, Rafał, za opinię Twoją. Komentator stacji Orange Sport Rafał Kędzior był moim gościem w programie Moim Zdaniem.
Dziękuję bardzo.